I jest to, powiem wam, niemały hardcore. Tak sobie myślałem, że oczywiście te kierunki będą dość podobne do siebie, to znaczy no tak trochę strukturalnie ułożone, no czym właściwie to jest? No, nauką o człowieku, nauką o komunikacji, zarówno to, jak i to. No wiecie, studiowanie wiąże się oczywiście jakby etymologicznie studia, estudio wynika z czasu wolnego, z dokształcania, z no właśnie pielęgnowania siebie poprzez czas wolny. I tego czasu wolnego mam sporo i myślę, że 2026 rok będzie ostatnim rokiem, w którym ja mogę, ale nie muszę. I naprawdę, jak pierwszy raz wypowiedziałem te słowa, to w ogóle stało się jakby taką mantrą, która rzeczywiście trochę bardzo precyzyjnie precyzuje to, co mam na myśli i to w jaki sposób przyszło mi myśleć o nadchodzącym roku. Choć oczywiście chciałbym, aby ta wizja się przedłużyła i abym mógł jak najdłużej. Mam nadzieję, że również i Państwo będziecie mogli jak najdłużej móc, a nie musieć. Subskrybuj po więcej.